Właśnie zakończyłem drugą część brygady szczytowej na linii 26, przystanek Wyzwolenia Warszawska i ruszam w kierunku zajezdni przy ulicy Lubelskiej. Rano nagrywałem wyjazd z Lubelskiej z Lubelskiej z zajezdni na ulicę Lubelską, na przystanek Lubelska Szpital. Później nagrywałem z tego przystanku właśnie zjazd na Trembeckiego i oczywiście z ulicy Krakowskiej dojazd tutaj na ulicę, na Aleję Wyzwolenia, przystanek Wyzwolenia Warszawska. Dlatego teraz już odpuściłem sobie nagrywanie tego przejazdu, bo nie ma sensu, żebyście dwa razy to oglądali. Tylko sam przejazd z przystanku końcowego 26, czyli przejazd techniczny Wyzwolenia Warszawska, Lubelska zajezdnia MPK. I teraz w zależności od tego, czy będzie miejsce pod stacją tankowania, jeżeli tak, to autobus zostawię pod stacją tankowania, jeżeli nie będzie miejsca, to zjadę autobusem na płytę postojową. Tak czy siak widzieliście na pierwszym nagraniu, skąd autobus biorę, jak to wygląda, więc tu już akurat teren zajezdni dla Was jest znany, natomiast zobaczycie, jak wygląda procedura właśnie podstawiania pod dystrybutora. Jelonek bardzo dzielnie sobie radził przez cały dzień, objechałem bez żadnej awarii. Nie wiem skąd przekonanie, że jest to trup, bardzo dobrze mi się nim jeździ. Nawet brak klimatyzacji nie jest uciążliwy, ponieważ ma duże okno z przodu właśnie i przy odsunięciu tego okna i podniesieniu włazów dachowych, czyli tak zwanych szyberdachów, w autobusie jest może nie chłodno, ale normalnie. Na pewno dużo łatwiej wytrzymać upał w Jelczu M125M niż w Solarisie Urbino pierwszej czy drugiej generacji. Ale i tak wszystkie trzy wymienione przeze mnie są przyjemne do jazdy. Natomiast najgorszy, jeśli chodzi o autobus bez klimatyzacji, to jest Solaris Urbino trzeciej generacji, który już ma szybę przesuniętą na drugą połowę, czyli bliżej pleców kierowcy i przez to nie ma takiej cyrkulacji. Że aktualnie przemieszczamy się ulicą Lubelską w kierunku granicy Rzeszowa. Zajezdnia jest zlokalizowana między przedostatnim a ostatnim przystankiem.
Teraz jak wyjdziemy, na pewno będzie już dość dużo autobusów, bo jest to godzina 18, także większość brygad szczytowych już zjechało. I autobusy zostawiane są pod stacją tankowania. Mówimy oczywiście o gazowcach, ponieważ diesle są odstawiane na płytę postojową i później piloci, czyli osoby zajmujące się obsługą autobusu po pracy, biorą autobus do tankowania, do sprzątania na myjnie i sprawdzają, czy wszystko jest w porządku. Jeżeli jest jakaś usterka zgłoszona przez kierowcę, to starają się jak najszybciej usunąć. Jesteśmy na rondzie Rodziny Ulmów. Po prawej stronie minęliśmy most Tadeusza Mazowieckiego i ulicę Rzecha. Po lewej ulica Brodnickiego. I za chwilę zatrzyma nas czerwone światło. O, a akurat udało się przejechać, wyjątkowo. Także zjeżdżamy do bazy. Mam nadzieję, że filmami Was nie wynudziłem. Trochę tego jest do oglądania. Nagrałem praktycznie wszystkie możliwe warianty, jakie były. I ten właściwie jest jako ostatni. Także jeśli ktoś się zastanawia, co to jest bisówka, albo brygada bisówkowa, szczytowa czy dodatki, czyli są to brygady dodatkowe, pozwalające uzupełnić braki w taborze, czyli w godzinach największego zapotrzebowania szczytu komunikacyjnego wypuszcza się dodatkowe autobusy. Natomiast poza szczytem te autobusy nie jeżdżą. Stąd też tylko brygady szczytowe jeżdżą od poniedziałku do piątku. Tak jak widać, zbliżamy się do granicy Rzeszowa. Mijamy właśnie przedostatni przystanek. Jest to przystanek Lubelska MPK. Tutaj zjeżdżamy sobie na zajezdnię, czyli przystanek Lubelska Zajezdnia, a zaraz kawalątek za zjazdem na zajezdnię jest jeszcze jeden przystanek. I później granica Rzeszowa. Wjechaliśmy właśnie na stację. Jak widzicie, jest sporo autobusów, albo i nie widzicie, nie wiem, zaraz zobaczymy. No widzicie. Spróbujemy zaparkować jeszcze z drugiej strony, jak będzie miejsce. No jest takie szczęście, że autobus stoi. Tu jest miejsce, także zaparkujemy sobie z drugiej strony.
Spokojnie, wszystko pod kontrolą, swojego wozu bym nie ubił. W związku z tym, że nie ma miejsca, to wyjdziemy na płytę postojową. Jak widzicie, większość autobusów jest już zaparkowanych. Mam oczywiście na myśli przeguby, bo pozostałe jeszcze kręcą. Solariski gazowe, pstryczki, elektryczki. Widzicie wszystkie jelonki super stoją sobie w rządku. Także tak wygląda zwyczajny dzień pracy kierowcy bisówkowca. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne filmy.